O hashtagach.
Dokładnie mi podpowiada, ale to ułatwię. Muszę wyjaśnić. Dobra, super, to tam się wszystko wyjaśnimy. I teraz zobaczcie, tutaj mam dla Was ten prezent, o którym mówiłem, czyli oprócz tego, że dostaniecie za chwilę dostęp do tych wszystkich kursów, dostaniecie też dostęp do kursu o TikToku, taki gorący, świeżutki, gdzie pokażę Wam, jak zrobić milion zasięgu, żeby milion osób Was zobaczyło i tak dalej. Oprócz tych kursów dostaniecie też aplikacje, między innymi do pisania bio, czyli jak stworzyć opis w bio, czy macie taki generator do opisów w bio, czyli takiego o sobie na Instagramie, ale też macie hasztagi. Czyli macie generator tych małych hashtagów dla takich mniejszych kont, gdzie macie hasztagi dla 111 branż. Proszę bardzo, tutaj macie 111 branż i na przykład mamy zoologiczny, proszę bardzo, macie gotowe zestawy po 30 hashtagów.
Wow.
I teraz te hasztagi, to już masz jakby one się pomieszały ze sobą, nie? Czyli ja to na przykład stosowałem tak, ten program, on też działa na telefonie, że jak byłem gdzieś na wakacjach, to na przykład sobie brałem, tutaj było apartamenty nad morzem, nie? Więc brałem sobie, nie, to były biuro podróży, o, biuro podróży, biuro podróży i brałem sobie na przykład te podróżnicze hasztagi. I żeby nie wymyślać gdzieś tam na plaży jakichś elementów, to sobie brałem to. Jak chciałem napisać jakiś post motywacyjny, to sobie wchodziłem tutaj, na przykład coaching. Więc tutaj macie gotowe zestawy hashtagów. Więc za chwilę otrzymacie ode mnie dostęp do Akademii Social Media, w której macie dostęp do InstaTag Generator, do tych aplikacji, one są dostępne jako prezent za chwilę. Jest gotowe ustawienie reklam na Facebooku, generator hashtagów, generator persony, czyli Twojego idealnego klienta, InstaTag 2.0 generator, czyli oznaczanie do oznaczania ludzi i też gotowe reklamy na Facebooku. To jest bardzo fajne, hashtag generator.
Wideo selling machine.
Do tego jeszcze dostajecie te wszystkie kursy, dostęp do nich i za chwilę Wam powiem, na czym polega ten prezent. To będzie taki dostęp testowy, czyli kurs o podcaście, o fanpage'u, o reklamie na Facebooku, o botach na Facebooku, o YouTubie, duży kurs o Instagramie tutaj macie, o liście mailingowej. Macie cały kurs o samych tylko i wyłącznie hashtagach. Jest kurs YouTube Dominator, czyli jak konto na YouTubie prowadzić, Instagram Stories Masterclass, jak robić fajne storiesy, jak robić TikToki, czyli jak ja zdobyłem 20-30 tysięcy już dzisiaj prawie na TikToku, zobaczmy sobie, 30 tysięcy na TikToku, no 29 300 osób w 14 dni zdobyłem i w tym W tym kursie mówię, jak to zrobić. Macie też duży kurs o social media, więc 27 kursów plus aplikacje i to nie wszystko. I jeszcze spotkania co środę na takim mastermindzie, gdzie widzimy się na Zoomie i ja Tobie doradzam, czyli osoba, która sprzedała za 4,5 miliona złotych przez te 2 lata, pokazuje Ci, siadamy sobie razem, jest fajna społeczność, bo tam na tych webinarach, znaczy na tych Zoomach, na tym mastermindzie jest 40-50 osób, ogólnie w Akademii Social Media, bo to, co chcę Ci zaproponować, to jest dostęp do Akademii Social Media. I możesz to mieć dzisiaj, uwaga, za jedną złotówkę, czyli te wszystkie kursy możesz sobie pooglądać za jedną złotówkę, do tego jeszcze spotkanie na mastermindzie, wchodzisz za tą jedną złotówkę. To jest taka jazda.